Cześć, tu znowu hompier, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Medieval dwa Total War. Kontynuujemy naszą wojnę ze Szkocją. Zostało im najprawdopodobniej tylko jedno miasto, czyli Dublin.
An honor, sire.
Wyprodukujemy tutaj oddziały większe i ruszymy od razu na miasto. Doszkolimy sobie oddziały. Wpierw. Nie jesteśmy już aż tak, w, w aż takim kryzysie. To jest dobrze. Tu się rekrutują. Tu tych, tu, te, te dwa oddziały zrekrutujemy i zakończymy turę. Ten tu idzie bardzo dobrze. Aj. Tak, zaakceptujemy. Trzeba będzie ten York szybko zdobyć. Lubliny. Pięknie rekrutujemy tutaj oddziały. Mamy zamek. Tu na górze, dokładnie. Dobra, tutaj budujemy stajnię. Tutaj trochę lekkiej jazdy. To jeszcze doszkolimy może. No oddział. Nic nie mam do roboty. Właściwie. Ten tu stoi i niech stoi. No i kończymy. O, doszedł, ale to nie, to Maurowie, dobra. To jeszcze nie Egipt.
My lord.
Dobra, to cię dalej poślemy.
Yes, sire. Stopping here, sire.
W ogóle nasz kardynał tutaj stoi. Zapomniałem o nim. W ogóle my jesteśmy krajem niekatolickim i mamy kardynała mimo wszystko.
I shall preach here until morrow, sire.
Dziwne. Dobra. Tutaj jeszcze trochę lekkiej jazdy. Nie, dobra, zamiast tego chłopów. I w Edynburgu dalej doszkalamy.
Dobra, już wszystkich tam do kolejki wrzucimy. Tutaj stajnie się budują, dobra. Tutaj oddziały się szkolą. Tutaj tak zrobimy. Dobra, już nie będę więcej linii złota wydawał. Czekamy na ich następny ruch. O kurde, przeszli na stronę wroga, lol. Oddział tamten. O, Polacy! Jak miło. A, nic nie chcą, dobra. Ja tego nie rozumiem, czemu się tak kłaniają, a tak naprawdę nic nie chcą. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia. Dobra, mamy stajnię. To mnie nie interesuje zbytnio. Standardowa raport rekrutacji, gdyż cały czas rekrutujemy. I mamy zdrajcę. Niestety. Dobra. Tak zrobimy. Dobra, ci się jeszcze doszkalają.
Fleet ready, sire.
Dobra, tych nie będziemy atakować, bo to nie ma sensu.
Aye, sire.
No i nic, i skończymy. Ten tu idzie dalej, ten też. Znowu Polacy się kłaniają, nie rozumiem tego. Może tym razem coś chce. Nie. Dobra, nie rozumiem. O, papież Gregory Skąpy umiera. Wybór papieża. My jesteśmy niekatolickim krajem, ale fajnie, dobra. Z kim my się tak lubimy? Z Węgrami się nie lubimy, z Duńczykami i z... Ale my z Hiszpanami się bardzo lubimy, zagłosujemy na Hiszpanów. Papież Nero. Oj, zostałem przywrócony do łask. Węgr... Z Węgrzech, dobra. Może być, ale zostałem przywrócony do łask. Podoba mi się to. Jesteśmy z powrotem krajem katolickim. Się wzmaga krucjata. Tutaj na Antiochię, dobra.
My liege.
Jak zdążymy zakończyć wojnę, to się też dołączymy. Chętnie. Dobra, myślę, że tą armią możemy już wyruszyć właściwie.
Sire. Order.
Oni tam aż takich specjalnie dużych oddziałów nie mają.
My lord. Sire.
Nie no, zostawimy tylko kogoś. Dobra, chłopów zostawimy. Nie, nie, chłopi się jednocześnie przydadzą. Dobra. Jeszcze dwa oddziały zrekrutujemy i one będą w następnej turze, a teraz reszta wyruszy.
Orders, my lord. Sire, marching to war.
Trzeba stłumić to powstanie. Dobra. Nie, nie chcemy cię. Krucjata się wzmaga, Syria dołączyła. Czy najeźdźca? Portugalia na Hiszpanię. Nie, chcę być za Hiszpanią. Dobra, atakujemy York.
As you wish, sire. Beginning the siege, sire. Siege force reporting. Hail, my king!
Dobra, ruszamy tą armią
Your will, sire. Sire. Orders, my lord.
w stronę Dublina.
Sire. Yes, sire. An honor, sire. Yes.
Tą armią też.
We shall continue tomorrow.
Może to nic prawie nie ma, to sobie zrekrutujemy najemników. Myślę. No, porekrutowaliśmy, a to znowu. No, nie można tego przyspieszyć. Przepraszam za tę chwilę. No już jest z powrotem, no on mi zadzwonił. Eee... A nawet nie widziałem tej misji. Dobra, trudno. Mamy jakieś misje? Nie mamy, no dobra.
Orders. As you wish, my liege. With honor, sire.
Dobra.
Hail, my king!
O kurde, złota brakuje. Trudno. Tam utrzymujemy oblężenie. Myślę, że ci rebelianci będą chcieli potem wyjść z zamku. Dublin mam zająć. No. Właśnie tam się wybieram.
My liege.
Sire. To battle it is then, sire.
Automatycznie nie chcę się walczyć.
Sire, your enemies lie defeated. My lord, yes, noble sire. As you will, my king, to battle.
Dobra. Nie, wy nic nie budujcie. Trzymajcie oblężenie.
Lay siege, noble sire. Sire. Yes, sire.
I wy wybudujcie taran.
Prepare to assault the walls. We lay siege.
Szkocją rozpaczliwe.
The siege goes as planned, sire.
Z cesarstwem niemieckim pogorsziliśmy sobie. Zaraz spróbuję do nich tam o sojusz zagadać. Moment, Szkocja ma sojusz z Cesarstwo Niemieckie. No, ze Szkocją mają sojusz. Nie lubią nas Niemcy, bo atakujemy ich sojuszników. Mm, nie podoba mi się to. Dobra.
God's servant.
No będzie szedł dalej. Jak tam nasz dyplomata? Też nie... Ile tutaj do końca?
Marching to war.
Dwie tury jeszcze mają, no dobra.
We have them under siege.
To poczekamy na nich. Nie, nie chcemy cię, nie masz rycerskości w ogóle. Raport końca tury, tracimy cały czas złoto. Nowy kardynał szkocki. No Szkoci już długo nie pożyją.
My lord. To battle it is then, sire.
Sześć tur.
Siege for your will, sire. To war then, sire.
Jeszcze jedna tura, no dobra. To utrzymujemy oblężenie.
The siege goes as planned, sire.
A tu myślę, że zaatakujemy.
Yes, sire.
I automatycznie strzelimy bitwę. Uuu.
Please. Yes, my no, my
Przegraliśmy.
Yes, sire. But we could have had them. We go no further today.
Mogłem to walczyć normalnie. Dobra, trudno, nie poddamy się mimo wszystko. To zaraz powinniśmy przejąć, bo nie starczy im żarcia. Zakończymy za tę turę. Kurde, do Dublina się nie udało przejąć. Źle. O, rebelianci wchodzą, bo jedzenia nie mają, dobra. E, tu myślę, że spokojnie mamy dużą przewagę. Remis?
Victory in your name, my lord.
No, dobra.
This is English soil now.
Splądrujemy osadę. Mam zaprzestać rozlewu krwi przez cztery tury. Dobra, przez cztery tury to spokojnie. Państwo papieskie i Francja się sprzeczają.
Dobra. W Edynburgu nowe oddziały wybudujemy. Wyrekrutujemy właściwie. Maksymalnie dwa, dobra.
An honor, sire. Command me, sire. As you command.
Dobra, wy się może połączcie.
They're combining into a huge force, sire.
I tych sobie zrekrutujemy. Dobra. Zakończymy turę. Dobra. No kurde, ten znowu. Próbuje coś od nas wyłudzić. Hiszpania i Francja zawarły sojusz. Z Portugalią i z Mauro. Dobra. No i wyszliśmy właściwie z kryzysu.
My king. An order.
Dobra, myślę, że jeszcze porekrutujemy trochę oddziałów, z racji, że jeszcze i tak papież, no może nas ekskomunikę się teraz zaatakujemy. Dobra, zamiast tego grupę łuczników. W następnej turze tak samo zrobimy. Dobra. Kończymy. Zbieram oddział przede wszystkim przeciwko tej Szkocji, może się zamiar na niej bardziej skupić niż na czymkolwiek innym. Dobra, to jeszcze będą się rekrutować i podzielimy ich na dwa oddziały, myślę. Dobra, tutaj jeszcze konnicę wbudujemy, zrekrutujemy. W Yorku wybudujemy budynek Straży Miejskiej. Zrekrutujemy trochę jazdy. Lekkiej i ciężkiej. I zakończymy turę. I co więcej. O, z Cesarstwa Niemieckiego coś są? Nie.
Polacy znowu. Nic. Nie, nie chcemy cię. Antiochia zdobyta. Przez kogo? Przez Węgrów. Dobra, ile tam jeszcze tu zostało? Jedna. Dobra, to myślę, że zrobimy tak.
Orders. Orders. By your command.
Tu wyjdziecie.
Your will, sire. Yes.
Wy do nich tu spróbujecie dołączyć i damy wam
Sire.
tego.
By your command. Join your will, sire. Combining forces, sire.
Dobra, i tutaj dorekrutujemy jeszcze
Orders.
na najemników. Kapitan najemników, powiększenie świty. Dobra, kończymy turę. Naukowy przełom, nie chce mi się tego czytać. Coś tam odkryli. No i papież się cieszy, że zakończyliśmy misję jego sukcesem. No, nie chce mi się tego nawet czytać. A tam na, na, na północy zrekrutowali nam się. Tu wybudowano budynek Straży Miejskiej w Jorku. Myślę, że tu zrekrutujemy i od razu ruszymy na Dublin.
My lord. Yes, sire.
Ponownie.
My king. Yes.
Kto tu oblega Dublin? O, Portugalia! Lol. To jak im się nie uda, to mi się dołączy. Chętnie. Szkoci coś chcą?
Scotland demands an audience.
Nie, nie wstrzymamy ognia.
No matter. We shall... Well, that was uneventful. Good day.
Polacy coś chcą? Teraz jak już prawie jesteście zniszczeni, wy chcecie rozejm? Możecie sobie pomarzyć. Dobra. Dżihad na Bagdad ogłoszono.
Me, sire. Sire.
Dobra, nie będę im pomagał, tak zbytnio.
Sire.
Też nie będę ich atakował, bo nie chcę stracić armii.
An order.
Dobra, to my sobie tu posiedzimy. W Nottinghamie farmy budujemy. Dobra, i zakończymy turę. Jak im pomożemy zdobyć Dublin, to Dublin nie będzie nasz. Będzie źle, jak oni go przejmą. Oni go cały czas oblegają.
Yes.
O, Duńczycy tutaj są. Nie podoba mi się to.
Your will, sire.
Cofniemy tą armię tu, w razie czego jakby Duńczycy zaatakowali.
At your command. We shall continue tomorrow, sire.
No, nic nie mogę zrekrutować, bo nie mam kasy. Dobra. Zakończymy turę. Boję się tej Danii, że może zaatakować.
Concealing our forces in the trees.
O, papież umiera. Bardzo lubiliśmy tego papieża. Dobra. Na hiszpańskiego będziemy głosować. Szkocki, o kurde. Nie podoba mi się to. Mamy rozpaczliwe z państwem papieskim. I mamy akurat wojnę. Ale Szkocja myślę, że zostanie zaraz zniszczona, jak jest z dwóch stron atakowana. Cztery złota, ale jesteśmy dobrzy.
An order. My lord.
Dobra, wy tu stójcie. Myślę, że będziemy czekać na rozwój wydarzeń. A ty czemu w ogóle nie idziesz?
Yes, my lord.
Miałeś tu iść. W tą stronę.
If only I could, sire.
Kurde. Tu gdzieś.
Impossible, my liege.
Właściwie to bardziej tu i gdzieś.
I shall continue tomorrow, sire.
Dobra.
Tomorrow's journey planned out.
Będziemy czekać na rozwój sytuacji. Polacy znowu coś chcą. Dublin się cały czas trzyma. Dobra, jesteśmy na minusie ze złotem.
Yes.
No i będziemy dalej czekać. Nie mam co zrobić nawet. Tego kardynała gdzieś tylko dalej poślemy.
Yes, Majesty.
Idź tutaj gdzieś.
In God's
Będziesz obchodził Morze Śródziemne. Dobra. Czekamy dalej. U, Francja!
The enemy has surrounded us. We are besieged.
Nie podoba mi się to. Chcemy cię. Kan oblężony. Dużej armii to ja tu nie mam. Tutaj mam dużą armię, można by coś im przysłać, posiłki jakieś.
My liege. Order. Ships ready. Set sail. Sire.
Tutaj w ogóle stoją na zewnątrz.
Orders.
Dobra, to poślemy.
An honor, sire. Sire.
Poślemy jakąś tam armię na odsiecz.
Your will, sire. Orders, my lord.
Żeby im pomogli.
Your will, sire. Aye, sire. Hail, my king.
Dobra, siedzicie na statek, będzie szybciej.
Loading the ship, sire. The fleet cannot sail there. My lord. Yes.
Dobra, wy wejdziecie obydwaj.
Your will, sire.
I trzymamy. Dobra, i myślę, że w tym momencie zakończę ten odcinek, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Medieval dwa Total War. Cześć!